Tak, ukradłem prześcieradło. I tak, założyłem sobie na łeb. Witajcie, słuchajcie, w kolejnym odcinku Pseudo Podcastu, gdzie, słuchajcie, oczywiście, słuchajcie, mamy Halloween oraz, słuchajcie, aktualizację do VRChata. Czyli, słuchajcie, event halloweenowy. I wiecie co, ściągnę to prześcieradło. <laughs> Fajne jest, ale tak na chwilę. Nie chcę latać cały czas tego prześcieradło. Więc tak, słuchajcie, jeśli chodzi o, słuchajcie, o naszego VRChata, została wydana aktualizacja, która dodała nam, słuchajcie, taką świetną rzecz jak sklep. <laughs> Tak, w tym sklepie oczywiście, słuchajcie, mamy aż, słuchajcie, 4 zakładki, czyli ekskluzywne awatary, które już znamy i powiedzmy lubimy. Światy, na którym, słuchajcie, możemy zobaczyć albo podejrzeć, na których światach możemy coś kupić. Więc może zacznijmy od portalu, bo już jednego portala wam pokazywałem. Zaraz, słuchajcie, został dodany kolejny portal. Tak szczerze mówiąc, to on chyba wygląda dokładnie tak samo jak ten. Tylko takie... Możemy odrobić pracę domową, no odrabiamy pracę domową i on wygląda dosłownie tak samo jak ten mój portal. Też, słuchajcie, zostały oczywiście dodane naklejki, także emotki, które można strzelać piorunem. Tego oczywiście tego nie posiadam, więc wam nie pokażę. To są oczywiście darmowe naklejki. I słuchajcie, jest coś dosyć fajnego, osobiście uważam. Bo został dodany Candy Codex. Jeśli to powiedziałem źle, to bardzo przepraszam, ale ogólnie jest darmowy. Niestety nikt go nie widzi, jak go macie go założonego. Jednak musicie go posiadać, żeby zdobywać, słuchajcie, cukierki od petów. Bo tak, bo oficjalnie pety zostały dodane i nie to, co mam obok siebie, tego, czy tego, czy czasami tego robota, którego wysłałem, czy kaczkę. Tylko zostały dodane dwa nowe pety, które tak właściwie to w sumie tak trochę no, nic nie robią. Poza aktualnie dawaniem cukierków. Oczywiście będzie to trwało do 6 listopada, więc radziłbym się pospieszyć. Oczywiście na koniec zobaczcie na moje i parę osób zmagania. Jak stwierdziliśmy, a sobie wejdziemy na Black Cata i sobie, słuchajcie, pozbieramy to wszystko. Taki spoiler, ja byłem w sumie jedną z tych osób, które musiała tam stać i też dawać innym osobom, więc... <laughs> Ale przechodząc, słuchajcie, do tych zwierzaków, to mamy, słuchajcie, aż dwa. Potrafi, słuchajcie, oczywiście on sobie zmieniać kolor, bo to jest, słuchajcie, aktualnie to, co widzicie, jest jego domyślny kolor, ale za pomocą paneli, czyli tak samo jak w przypadku drona, możecie mu zmienić tego kolor. Daje z siebie takie dźwięki, ma oczywiście napisane pet me, Niestety jak do niego podchodzicie normalnie bez tego, to nie reaguje w ogóle w żadnym stopniu na dotyk. I tutaj, słuchajcie, mamy naszego drugiego peta, który został oczywiście dodany. No i pewnie zastanawiacie się, no co, to tyle? Główna ich rola, słuchajcie, z tego 6 listopada jest dawanie cukierków. Z tego, co zauważyłem przy śledztwie, ja sam nie mogę ich przyjmować, więc takie <laughs> trochę szkoda, że są w moim ekwipunku, a nie mogę sam otrzymać od nich cukierków, tylko muszę lecieć do innego gracza. Na filmie końcowym, który będzie, to będziecie widzieli mój żal i smutek. <laughs> Gdzie reszta osób się cieszy, że zmienia to cukierka tak stoi. Oczywiście, słuchajcie, tak jeszcze mówiąc ostatnią rzecz o Halloween, to nie może być tak, że Poland nie ma jakiegoś własnego Halloween. I raz na jakiś czas tajemnicza osoba, no wiadomo, że no oczywiście, że nie ja, <laughs> przychodzi na instancję i stawia jakieś halloweenowe propy, a tak dokładnie po prostu tak przygotowaną mapkę małą. Jak to zostało chrzczone skin dla Polanda. To byłoby ciekawe, gdyby Okok tak powrócił i stwierdził, dobra, wrócę, ale każdy update będzie za tego paywallem. Co w sumie, no, jak na Black Cacie się przyjął, to na Polandzie pewnie też. <laughs> Czajcie, że idziecie sobie tam, jak macie dostęp do morza, to tam powstaje taka bramka i jeśli chcesz tam przejść, to kup tego. Ja PD, mam nadzieję, że tak nie będzie. Tak samo jak w tym devlogu, co tam było sobie, słuchajcie, o VRChacie zapowiadali loading screen dla VRChata Plus. Mam nadzieję, że nie stwierdzą, to idealna pora, by dodać skina do ładowania się. Z takich, słuchajcie, poza VRChatowych rzeczy, bo wychodzimy z tej bezpiecznej zakładki, to bardziej chciałem tutaj ostrzec. Tak bardziej poinformować, bo chyba każdy wie, że czasami mimo wszystko osoby, które dołączają na jakieś Discordy i w ogóle potrafią znikąd być artystami, deweloperami lub innymi tego i wysyłają na przykład takie podejrzane linki albo jakieś oferty. To z oczywistych względów nie zalecałbym mimo wszystko akceptować randomowej osoby, zwłaszcza że posługuje się tylko językiem angielskim. Zwłaszcza, że ostatnio był spam takich botów, jak ja je nazywam, podkreśleniem botów zagranicznych biednych artystów, którzy chcieliby po prostu sobie zarobić. I to nie było jeden, dwa, czy tylko taka seria się dosyć ciekawa pojawiła. Wiem, że niech pewnie nie muszę mówić, ale po prostu weryfikujcie i nie klikajcie w podejrzane linki. Oczywiście, że na koniec to będzie, słuchajcie, ta krótka przygoda, gdzie ja własnoręcznie wbijam to, słuchajcie, odznakę.
Masz takie pety, które za tobą podążają i to jest kupne. Tyle, że każdy może tego używać, mimo tego, że Ropek kupił.
Dobrze, Ropek, że nie masz co robić z pieniędzmi. Naprawdę, kurwa, szanuję cię, człowieku.
To jest tak, to jest to. I najlepsze. Co mam?
Czy nie?
Nie, ja mam dopiero.
Tego marzę.
Nie, jeszcze mi brakuje. Nie wiem, ja nie wiem, na jakiej zasadzie to się. Czy to się respi na przykład raz na dzień, na przykład jest taki drop, czy raz na godzinę, bo wiem, że teraz dropu jest lipa, w sensie nie ma nic. Jest tylko petni.
Sraj tym cukrem, ty telewizorze.
Ja napierdalam, kurwa.
A wcześniej
Czytać ogólnie, nie wierzę.
<laughs> Kupił i nie przeczytał.
You can only collect once from each companion and you cannot collect candy from companions that you own.
Pierdolę, czyli to kupiłem tylko po to, by ludzie tylko nie stali, to sobie zdobywali.
Okej, rozumiem. Czyli teraz, żeby zdobyć kolejne, to muszę iść na Black Cata, bo od każdego peta od jakiejś randomowej osoby jest jeden.
A mi chuj żadnego nie chce dać.
No bo
Ty, a ten telewizor jak się nazywa?
Kurwa, Panasonic.
Panasonic.
Nie, a w tym jak się nazywa?
One chyba mają limit na jeden cukierek, mi się wydaje.
Nie, no przecież ten wziął od ciebie, ja też wziąłem.
Też mi się tak wydaje, bo go napierdalam, kurwa, non stop i nic nie daje.
A otworzyłeś to dynię?
Bo za szybko napierdalasz.
Chyba następne przyszło. <laughs> To czyli
No telewizor trzeba powoli.
To wiem, że tam powoli trzeba. Jak się pokaże pet mi.
Pierdzie.
Ale gówno ten telewizor. Już monitory, kurwa, w sali informatycznej miałem lepsze.
Pole, co za.
Dawaj portal stawiaj.
Dobra, idziemy, kurwa, nie ma co.
Wszystkie dynie wtedy znikną.
O,
Czy nie?
O, tak.
Dobra, idziemy farmić tego Black Cata.
Ej, robi mi cukierka!
To sobie jeszcze poczeka.
When I come, that's crazy. Also,
Oh, hello. <laughs> Yeah, and you can. <laughs> Yeah, deal, deal.
Join. Yes.
I need three more, so I just
My boyfriend. Of course I'm gonna be more excited to hang out with him than
Okay, thank you. I'm done.
还没到你吗，小空？
Thank you.
小空，就是年龄，你跟他看到吗？他妈的！OK。哎，三四，你收集完没啊？他们都有这个猫和电视机啊，你可以。
No, ciekawe rzeczy się dzieją na VRChacie, no skiny i w ogóle, no. <laughs> Jak to mawia klasyk. Bye bye.